Moi drodzy, obok tego tematu nie mogę przejść obojętnie, ponieważ wysyłacie mi go w setkach wiadomości na moim Instagramie. No i moi drodzy, o co chodzi? Stuu po raz pierwszy od maja pokazał się na jakimś filmie w internecie, nawet coś tam powiedział. A drugą rzeczą jest to, że znowu po raz pierwszy od maja Stuu pokazał swoją aktywność w internecie, ponieważ skomentował pewien post. Także moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, no i zapraszam do oglądania. Jeszcze chciałem pozdrowić nowych wspierających, a oto oni. Adam dwa tysiące cztery K, Tribe Somersby, Lucky Maki YouTube, Olimax, no i moi drodzy, Korki Korki, który wykupił wspierającego aż za czterdzieści złotych. Bardzo wam wszystkim dziękuję, a w szczególności właśnie tobie, Korki Korki. Naprawdę mega mnie wspierasz, bardzo ci dziękuję. A teraz donatorzy. Kacper Kacperek oraz Luport T, również wam bardzo dziękuję. A jeśli ktoś z was, moi drodzy, chciałby zostać pozdrowiony na odcinku, to możecie wysłać albo donata, albo wspierającego za byle jaką kwotę. Także co, to tyle, no i zapraszam do oglądania. Więc moi drodzy, sobie zacznijmy od tego komentarza Stuarta, którego napisał pod zdjęciem Dubiela, e, po tym jak przepraszał, że przegrał walkę. A tak według mnie to Marcin Dubiel kompletnie nie powinien przepraszać, ponieważ dał z siebie wszystko i naprawdę według mnie walczył dużo lepiej niż większość oczekiwała, także naprawdę brawa dla Dubiela. A teraz przechodzimy do tego komentarza. Stuart wysłał emotkę serduszka, co ma symbolizować to, że wspiera Dubiela jako taki prawdziwy przyjaciel. No i jest to, moi drodzy, pierwsza aktywność Stuarta właśnie od maja. No i zdobył ogromną ilość polubień pod tym komentarzem, ponieważ aż czterdzieści pięć tysięcy, jak na komentarz jest to bardzo dużo. No i moi drodzy, widać, że ludzie naprawdę za, za Stuartem tęsknią. E, ja w ogóle na Stuarcie się wychowałem, to był pierwszy youtuber, którego oglądałem jeszcze za czasów polskiego Pingwina w dwa tysiące dwunastym, jedenastym roku, gdzieś go właśnie zacząłem oglądać, także fajnie było, gdyby właśnie Stuart wrócił, ponieważ naprawdę bardzo dużo osób po prostu za nim tęskni i im go brakuje. Komentarz komentarzem, ale teraz po raz pierwszy będziemy mogli zobaczyć Stuarta po tych kilku miesiącach na filmie. Moi drodzy, spójrzcie na to, mamy tutaj urywek filmu Dubiela, no i możemy zobaczyć, że po prostu sobie Stuart tam siedzi i nic nie mówi. Ale do czasu, ponieważ, moi drodzy, kilka minut później możemy usłyszeć Stuarta głos, posłuchajcie sami.
Stary, ja mówię, że jak, jak widziałem, co on robi na pierwszej, mówię, k***a, nie ma techniki.
My byliśmy pewni, w parterze czasami tak się dzieje.
Tylko ten parter, stary.
I teraz bardzo dużo osób się zastanawia, czy Stuart wróci, ponieważ jak na początku pokazał swoją aktywność na Instagramie, teraz udzielił się w jakimś filmie u Dubiela. Moi drodzy, tego nie wiemy. To wie tylko i wyłącznie Stuart, ponieważ przez takie coś nie możemy spekulować, że akurat wróci. Po prostu był na filmie i tyle. Więc moi drodzy, wystarczy nam tylko czekać. Albo wróci, albo nie wróci. To zależy tylko i wyłącznie od niego. On decyduje o tym. Także moi drodzy, co? Podsyłajcie mi na Instagrama kolejne tematy. Wszystko będę oczywiście czytał. I może akurat wybiorę twój temat do odcinka. Oczywiście możesz mi podsyłać wszystko. Także co? Do następnego filmu. Cześć!